Siemanko, jesteśmy na nowej budowie. Budowa domku na zgłoszenie 35 metrów. Jak widać, już ładnie mamy fundamenty zrobione. Dziażek wylany. No i dzisiaj będziemy działać tutaj z ścianami. Nie ma tego wiele, ale myślę, że jakieś 3 dni murowania. Tak liczę, no jeśli mi się uda, no ale do tej pory się dobrze to rozkminiłem, że 4, 3,5 dnia w sumie to trwało robota. Bo tak, fundamenty jeden dzień, wykop, zalanie, wykop, zbrojenie i zalanie. 2 dni na bloczka, no i później tam zasypka i chudziaczek. To był tam praktycznie pół dnia, to nawet nie było pół dnia. <clears throat> Widać, domek jest stawiany na działce rekreacyjnej. No to w sumie jest na takiej zasadzie takiego domku letniskowego, także zobaczycie, co to później nam z tego wyjdzie. Tutaj dwa słupki są z tego powodu, że tu będziemy mieli takie zajebiste okno. 3,30 chyba ma tutaj to okno. Dlatego te słupki tutaj wzmacniające postawiliśmy, bo tak naprawdę nie było nawet na to jakiegoś specjalnego projektu. Gdzieś tam inwestorzy podpatrzyli. Troszkę się zmodyfikowało to i tak sobie teraz stawiamy. Zobaczycie zresztą, jak to wyjdzie nam. No, najszybsza kanalizacja, jaką robiłem do tej pory. W sumie to muszę wyjąć to. Nie może tak zostać. No ale to nic, na razie jadę, rozładowuję, bo tak teraz będę jeździł, bo tak 40 km od domu jest budowa, więc muszę co jakiś czas sobie przywozić tam za każdym razem trochę towaru, żeby to nie robić zbędnych kursów, bo... <sighs> No i tak, dobra, będziecie tutaj zaraz patrzeć, co my tutaj dzisiaj będziemy działać. Niedługo inwestor wpada. Inwestor jest moim pomocnikiem, także ja tutaj nie muszę się martwić, <laughs> że sam będę tu dłubał. No i na razie tyle. Dobra, to później. Witamy dla dnia kolejnego. Jak to się stało? Ja nic nie nagrywałem wczoraj. Cóż. <clears throat> Bateria padła. I jakoś nie wiem, zapomniałem wziąć naładowane, więc nic nie nagrywałem. Zresztą inwestor też nie chciał, żeby tam jakoś jego wizerunek był ukazywany, a cały czas był przy mnie, więc też jakoś tak nie bardzo widziałem. Dlatego będę pokazywał tylko nasze postępy kolejnych dni, co tutaj narzeźbiliśmy. No w tym momencie wczoraj przede wszystkim działaliśmy z pierwszą warstwą pustaka. Widać, że tutaj ładnie, ładnie przez noc przystygło. Elegancko. Skręciliśmy dwa słupy. Robiliśmy blaty na słupy, które będą zalewane prawdopodobnie jutro, tylko że musielibyśmy tutaj wymurować dzisiaj co najmniej 10 warstw pustaka do góry.
I tu jeszcze działówki, bo wczoraj oczywiście też było trochę zakręcony temat z tymi działówkami. Zresztą w sumie to nawet zapomnieliśmy trochę te działówki. I dzisiaj będziemy to robić, te działówki w pierwszej kolejności, potem lecimy ze ścianami do góry. No i może się uda jutro słupy zalać. Byłoby bardzo wskazane, bo tak trzeba tutaj mocno planować kolejne dni, żeby nie zblokować się z robotą, bo w końcu wyjdzie tak, że przyjadę, <laughs> będę musiał porobić 2 godziny i wyjechać do domu, bo nie będzie frontu. Niestety takie małe budowy mają taki urok. Tego wczoraj też postawiliśmy komin. Jeśli Was zastanawia, dlaczego stopa jest obok, a komin jest tu, no to też jest długa historia, bo okazało się, że był mały błąd. No ale nic, tutaj jest wylane, wrzucone tak samo zbrojenie, wylane jest, zamówiony był tłusty, mocniejszy beton na chudziaka i wylaliśmy od razu stopę tutaj, w dołek był wykopany, wylana stopa pod komin, żeby to miało ręce i nogi. A tutaj jest taki fajny odskraplacz ogólnie z systemu Wulkan. On ogólnie jest tutaj zatopiony w tym betonie. Ładnie, fajnie się ustawił. Bo zazwyczaj do tej pory to były takie miseczki takie zwykłe, a tutaj jest normalnie taka micha, bym powiedział nawet. I ona jest jeszcze tam tak fajnie zatopiona w tym betonie. Bo inaczej się w sumie tego nie dało zrobić, żeby to miało ręce i nogi. Ale wygląda spoko całkiem. Także komin też będzie, chociaż nie, komin. O, komin jest takim fajnym frontem. Jak nie będzie co robić, to będziemy robić komin. Po prostu. No i co tu? Dobra, lecimy mury do góry, jak to się mówi. Mury pną się do góry, wejście jest ogólnie tutaj. Tam będzie to duże okno, o którym mówiłem. Tu będzie właśnie po prawo będzie taka malutka łazienka. Tu będzie 142 do ścianki. Taki zygzaczek jeszcze, a to później będziecie widzieć na filmie. Okienko w łazience, okienko w sypialni, okienko w salonie, takie małe z widokiem na tutaj na tył, na ogródek. No i to największe, takie <clears throat> najbardziej spektakularne, bym to powiedział, okno. Dobra. I to by było na tyle na dziś, na teraz. Nie będę tam raczej w ciągu roboty nie będę chyba raczej nagrywał, no chyba że jakoś się zmobilizuję. A na ten moment nara. Dzień trzeci nagrywania. Dzisiaj bez przyczepki, ale trochę gratów też wrzuciłem do środka. Jakieś ankry, nie ankry, sklejki. A to nasze postępy wczorajszego dnia. Dość przyzwoite, nawet jedno okienko stanęło. Także jest naprawdę... Trochę nam się zeszło, bo wczoraj musieliśmy działówki tutaj wyprowadzić, bo tu łazienka będzie ogólnie taka malutka. No i było takie różne dochodzenia, jak to tam, co, gdzie, jak. No, a chciałem przede wszystkim, żeby tutaj było przewiązanie połóweczki tutaj przez ścianę, no bo jest to malutkie to wszystko jest, no to tam dobrze było chociaż na 6-7 warstwach jakieś przywiązania zrobić do tego.
Naklej cienkowarstwowy, pustaki na wpust. Kurna, no idzie po prostu maszynowo, bym powiedział, maszynowo. Dwie palety wczoraj wymurowaliśmy leciutką ręką. No i tu jest ogólnie takie śmieszne okienko w kuchni. <laughs> No nie wiem, taka inwencja inwestorów. Nie wiem, niskie takie okienko, podobno modne, no nie wiem, to już kwestia jest upodobań. Każdy robi według własnych upodobań. No dzisiaj myślę, że podciągniemy tę ścianę, o tą ścianę podciągniemy do góry co najmniej na te 12 warstw, bo murujemy na 12 warstw. No i te słupki dwa dzisiaj wylejemy, żeby następnego dnia przyjechać i tutaj zaszalować nadproże, bo tu nadproże musi być lane, bo to nic innego nie zrobimy, a nie chcę tego lać ze stropem, bo to też zalejemy trochę grubsze, zalejemy 24, tylko zalejemy tam 32 grubości, bo żeby później jeszcze połówkę położyć, bo lanie ze stropem nie mam w tym momencie takiego materiału, żeby wszystko tutaj ogarnąć i zalać tą belkę razem ze stropem. Pewnie byłoby to lepsze, ale na pewno ta belka też spełni swoje zadanie. No i to by było na tyle na ten moment. Będę nagrywał tak mniej więcej codziennie z rana, jakie były postępy. Tak żebyście mieli pogląd. Ogólnie domek 35 metrów na zgłoszenie. Ciekawa sprawa. Będziecie tutaj mieli fajny pogląd, jak to przebiegało w kolejnych etapach. No, dzisiaj murujemy trzeci dzień. Tak naprawdę, bo pierwszego dnia była pierwsza warstwa i wczoraj wymurowałem to, co to jest teraz tutaj widoczne. No i dzisiaj myślę, że właśnie podgonimy i te słupki zalejemy. Już tutaj blaty leżą, słupki zazbrojone, także działamy z tematem oporowo, nie? No i jesteśmy znowu. Tym razem w odstępie 2 dni w sumie, bo 2 dni tutaj nie nagrywałem. To się wiele nie zmieniło, poza tym, że trzeba było takie słupki zaszalować tutaj. Ogólnie to bardzo ładnie wyszły, muszę powiedzieć. Wyszły po prostu petardunia. Ale to ciekawy patent w ogóle był zastosowany. Zamiast wibratora, bo wibratora tak oczywiście zapomniałem. Same rogi jakie, kurde, ładnie się odsuwa. Ideolo. Zapomniałem wibratora <laughs> i do szalunku po prostu wziąłem tą wiertarkę z udarem i udarem napieprzałem po szalunku i jakoś się kurna ładnie zawibrowało nawet. Nie powiem, że nie. Natomiast jest to oczywiście wyszalowana belka nad tym dużym oknem, bo to jest potężne okno. 3,30 na 2,27 chyba ma być do tego, do nadproża, także spore okienko, jak na taką małą klitkę, no to no, naprawdę okno jest potężne.
No i co tam? Tamte druty, które tam wystają, będą zagięte o tak po skosie, gdyż tam w planie jest, żeby zrobione było taki trójkątne okno z takim samym kątem, jak jest, jak będzie dach. No ale to w późniejszym czasie się zobaczy. Tam jest belka troszeczkę wyżej zrobiona, bo to będzie później połączone z wieńcem na ścianie, z poduszką i zaleje się to razem ze stropem, który będzie się kończył gdzieś tu. Bo tak jak się komin zaczyna, to w tą stronę będzie stropu całe, nie wiem, 15 metrów <laughs> kwadratowych stropu będzie. No ale to tutaj ma być antresola, także tutaj nic takiego więcej nie będzie. No i co, dzisiaj przyjechaliśmy, będziemy murować dzisiaj. O czym ile nam się uda dzisiaj wymurować, dobrze by było po niedzieli wpaść i no i w sumie strop już robić. Pewnie już po niedzieli będziemy strop klepać. Zobaczymy, ile się uda dzisiaj wymurować. A to jeszcze popraweczka będzie, bo oczywiście ta ścianka ma być jeszcze przesunięta w tą stronę. A, no w sumie ta ścianka i to przesunięte. No oczywiście o całą grubość pustaczka, no ale to już inna historia. Oczywiście zawsze jest tak, że jak się robi, jak się coś tam działa, to w międzyczasie kilka zmian koncepcji jest, no i oczywiście coś musi być wyburzone, żeby coś mogło być zrobione, bo koncepcje się zmieniają niejednokrotnie. No, a tutaj ładnie podsycha, wiaterek wieje. Będziemy dzisiaj ogólnie ciepło, jest 7-8 stopni, także <clears throat> prawie że wiosna, chociaż wczoraj leżało po 15 cm śniegu, ale to popieprzona ta pogoda w tym roku. No i dobra, działamy. Idę po sprzęty, zaraz inwestor przyjeżdża i będziemy działać. No teraz to już widać robotę. Robota po mniej więcej, tak z tego co liczyłem, 73 godziny robocze. Trzeba na zrobienie takiego domku 35 metrów do takiego stanu. To wam pokażę. Fajne to okienko drzwi i to tak na każdym na innym poziomie jest. Ale to tak było w projekcie. <clears throat> Udało się to zrobić w miarę sprawnie i szybko. Łazienka też jest wyprowadzona częściowo, tutaj trochę przewiązań zrobiłem w ścianie, bo tylko miałem robić to do końca, ale tu jest załamanie, tutaj trzeba jakoś zakręcać, to trzeba było kombinować, kurna, dokładać praktycznie całą ściankę zrobić, a nie bardzo chciałem ją robić, tak żeby za bardzo ją było widać, bo jeszcze trochę będzie czasu, zanim się ją skończy, więc nie chciałem jej uszkodzić w międzyczasie, bo też się zdarzały takie sytuacje. No ale przynajmniej tam jest, przynajmniej w trzech miejscach jest przywiązany, także już jest coś. Już jest coś. Reszta nam się zaszpilkuje i będzie dobrze.
No, plan na dziś wymurować ten komin, zaszalować strop, no i jutro go zalewać. Myślę, że realne do zrobienia, aczkolwiek no jest trochę roboty, tym bardziej, że no niby stropu jest połowa, no tak jak tu komin się zaczy, komin się kończy, ale będę szalował wszystko, dlatego że później będę miał podest, żeby sobie normalnie podejść do zrobienia tego trójkątnego okna na tej antresoli, bo tu antresola ogólnie ma być. I zrobić wieniec, zrobić jeszcze tą ścianę kolenkową, zrobić wieniec na ścianie kolenkowej, tak że tam będzie jeden pustak podmurowany i wieniec, więc też będzie trzeba jakoś tam normalnie chodzić, tam na łażenie po rusztowaniach to się trochę mija z celem. Akurat towar sobie tak mniej więcej wyliczyłem, żeby o to zaścielić w całości stropem, więc myślę, że się ogarnie. No, także tak to wygląda. To okienko niskie w kuchni, to ogólnie kuchnia będzie. Inwestorka mi wytłumaczyła, dlaczego jest takie niskie. Bo ogólnie chodzi o to, żeby tutaj szafeczki sobie zmieścić u góry. No, w sumie to trzeba tutaj bardzo, bardzo skrupulatnie każdy centymetr tego pomieszczenia wygospodarować, żeby to miało ręce i nogi, no bo nie ma tu miejsca na marnację. To nie są jakieś, to nie jest jakiś dom, który można sobie pozwolić na marnację miejsca. Więc <clears throat> tak to wygląda. Dobra, idę do samochodu. Ja pokażę wam jeszcze później, jak może jutro, pojutrze, zobaczymy, tam pokażę wam po 2 dniach, jak to mniej więcej wygląda. A teraz idę, trzeba najpierw rozładować samochód. Ogólnie to, kurde, polecam, Volkswagen Sharan, kurde, zajebisty samochód. Zapakowany, kurde, fest. Rusztowanie, rusztowanie, drabina, jakieś dźwigarki, tam trójnogi, no i cały mój osprzęt na dziś. Nawet kanapki się zmieściły, także polecam wszystkim. <clears throat> No i dobra. Że wam się nie nudzi ciągle to <clears throat> takie same początki filmików. Kolejny dzień, 9 godzin roboty wczoraj. Udało się zrobić komin. Jak widać zresztą. Inwestor miał straszne duże ciśnienie, żeby tutaj były ładne fugi, także musiałem tutaj robić troszeczkę rzadszą zaprawę i po prostu tylko zgarniałem, żeby tutaj nie pypłać, nie dokładać tych fug. Zresztą gdzieniegdzie jeszcze będzie trzeba coś tam podokładać mimo wszystko. No ale wyszło jak wyszło. Kanały musiały być z tej strony, dlatego że tu będzie stała koza, także musiały być kanały z tej strony, a w pierwszej wersji odpływ z odskraplacza miał być tutaj, bo tutaj rury będą szły, no to też trochę głupio, żeby z tej strony zakręcała rura jeszcze jakoś tak do odpływu szła, więc Został ten odpływ z kroplin. No i co? No i udało się strop zaszalować wczoraj. A beleczka została rozebrana, podparta stemplami. Beleczka też wyszła bardzo ładnie, tak jak i słupy. No i stropik, no tutaj zabrakło mi, bo tutaj przy kominie będą takie, kurde, muszę zrobić taki wygibas, kurde. I chciałem jeszcze towaru trochę przywieźć. O, już to szara znowu załadowany. Dzisiaj dokończamy. Będziemy zbroić. Beleczki są już tam częściowo zaczęte. O, wczoraj były tam zaczęte, robione. Rzymka też są. Ogólnie był zamysł, żeby dzisiaj w ogóle ten strop zalać, ale to jest <laughs> powiedzmy, że karkołomne zadanie, więc nie wiem, czy się uda. Zobaczymy. Będę informował na bieżąco. Dziękuję. Do widzenia. Co tu się rozwaliło? Nie no, elegancko. Całe 13 metrów stropu. Można chodzić. O! Rzadko podlewane. Lekkie strzały zostały. No a to nic. To się nie zawali. Dobra, rozbieramy i robimy ścianę kolankową. A tu będzie antresolka. No proszę, mamy już dach. Z tego co liczyłem, do tego momentu jest jakieś 107 godzin, chyba 107 godzin roboczych. Patrzcie, jak to wygląda z góry. Wygląda to ciekawie. Krokiewki już stoją. Tu mamy do zrobienia jeszcze szczyt do wymurowania. Tak jak widać, skos, już wiemy jaki jest skos. Tu będzie okno takie skośne. Aha, czyli tutaj będzie trzeba tak. To jeszcze będzie trzeba domurować. Dobra, ogarniemy. Komina jeszcze trzeba będzie 5 pustaków? 5 pustaków chyba, bo jeszcze trochę brakuje, żeby dokończyć. No ale już to wszystko wygląda całkiem ładnie. Trójkątne okno też będzie spoko. Trzeba będzie jeszcze podmurować coś na wierzchu, ale to wszystko do ogarnięcia. Wieniec ładnie wyszedł, widzę nawet murłata ładnie leży. Nie ma jakichś tam obchyłów, także myślę, że będzie spoko. Dobra, rozbieramy to i działamy. Dzisiaj musi być trójkątne okno zrobione.
No i dobra, można powiedzieć, że budynek skończony. Furę dzisiaj zmieniłem. Dzisiaj będę trochę zabierał gratów. Natomiast budynek skończony. No nie skończony tak do końca. Co prawda ostatniego dnia udało się zrobić to trójkątne okno. Pokażę, jak to wygląda mniej więcej. Dosyć fajnie to wygląda. To będzie tutaj przy drzewkach, że inwestorzy będą mieli naprawdę bardzo fajny widok. <clears throat> Jak to na górze wygląda. No, jakby sprzątane. No i co, szczycik był zrobiony ostatniego dnia, nie wiem, w piątek robiliśmy, w piątek, no. Szczyt zrobiliśmy i wylaliśmy to trójkątne okno. Na dzisiaj plan jest bardzo, myślę, że do ogarnięcia, aby tylko deszcz nam nie przeszkodził. Pustaki wymurować, nie wiem, to będzie chyba 7 albo 8 pustaków, już nie pamiętam. Do góry. Żeby nam wyleciało nad kalenicę. No i tutaj będzie pustaczka, tak. Będziemy układli tak jak jest wierzch tego trójkątnego okna. Żeby tam było trochę... No bo jest jednak jeszcze szczelina tutaj. Będzie pewno prawdopodobnie będzie cały pustak i jeszcze połówkę się położy na płasko. No i tyle, no. Dzisiaj trochę towaru zabiorę. Ogólnie do tego stanu, jak jeszcze wymuruję ten komin i to tak liczę, że cały ten dom zmieszczę w 120 godzinach roboczych. Więc to jest, uważam, że bardzo dobry wynik, bo tak jakbym robił codziennie po 10 godzin, to potrzebowałem na zbudowanie takiego domu jakieś 12 dni. No jeszcze tam licząc tę rozbiórkę tamto, no to powiedzmy, że 2 tygodnie. 2 tygodnie takiej ciągłej roboty po 10 godzin dziennie to jest jednak bardzo dobry wynik moim zdaniem. No, łatę zostawiłem ostatnio, się uchowała. No, dobra. Biorę się za robotę, trzeba rozkręcać. Nie wiadomo, jak to z tą pogodą, trochę upierdliwa dzisiaj będzie. Prawdopodobnie, no ale może jakoś nam da to zrobić. Dobra, to by było na tyle. No i w sumie film też chyba zakończę, bo to tak sobie co raz to nagrywałem, co raz to przejrzałem rano, nagrywałem co, jakie tam były postępy i tak dalej. No i w sumie na tym się kończyło, nie pokazywałem, jak to wszystko było robione, bo szczerze powiedziawszy, jakoś nie bardzo chciało mi się latać z kamerką. Bo stwierdziłem, że taką koncepcję wybiorę, że jednak będę tutaj po prostu nagrywał już gotowe efekty tego, jak to jest zrobione mniej więcej, nie? No, tak jak widać, wieniec na jednym pustaku, no i jeszcze trzpienie były dorobione, to się połączyć trochę z wieńcem, ze stropem. No i nara. Do następnego filmu.